Cześć i czołem! Z tej strony Marta Dębska, Zielone Bieganie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, jest mi bardzo miło i mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. I witam również wszystkie te osoby, które są ze mną już od dłuższego czasu. To wideo prawdopodobnie będzie takim przełamaniem całego mojego kanału, ponieważ uważam, że teraz jest odpowiedni moment na to, żeby powiedzieć Wam trochę więcej na temat mojej historii z zaburzeniami odżywiania. Dlaczego teraz? Dlaczego nie rok temu, czy wtedy, kiedy pisałam posty na bloga, które mają już ładne kilka lat? Ostatnio skończyłam całe leczenie stomatologiczne i zostałam skierowana również do protetyka, by pomóc mi z bruksizmem. Bruksizm jest to zaciskanie szczęki, między innymi w nocy, tak że powierzchnie zębów się ścierają. Wtedy też zapytałam się lekarza, skąd wynika ten problem. Dlaczego moje zęby są takie, a nie inne, mimo tego, że o nie dbam, mimo tego, że nie mam próchnicy. Z czego wynikło to ścieranie, odsłonięcie się różnych elementów na szkliwie. I on mi wtedy powiedział, że kilka lat temu miałam najprawdopodobniej refluks bądź inne dolegliwości, które sprawiały, że kwasy z żołądka po prostu przenikały mi do struktury zęba. I wtedy to dla mnie było szokiem, bo ja wtedy sobie przypomniałam te wszystkie lata refluksu, te wszystkie lata po prostu walki ze sobą, z jedzeniem. I to mnie tak zainspirowało też do tego, żeby nagrać ten materiał. Mam nadzieję, że komuś ten materiał po prostu pomoże. Zaczynając od początku. Zaburzenia odżywiania to jest forma zaburzeń psychicznych, bo jest to pewien brak balansu, brak równowagi między relacją z jedzeniem i relacją też z samą sobą, z samym sobą, nie? To polega na tym, w moim odczuciu i to jak ja to przeżywałam, to, że jedzenie stanowiło dla mnie pewien katalizator emocji to raz, ale również narzędzie kontrolowania rzeczywistości. Zaburzenia odżywiania to jest spektrum różnych zaburzeń. Anoreksja, bulimia, ortoreksja, kompulsywne objadanie się i wiele, wiele innych, które dotyczą naprawdę przeogromnej liczby osób. Moje problemy zaczęły się ponad 10 lat temu. To był rok 2013 i ja wtedy poleciałam do Włoch, do pracy jako opiekunka. I teraz Problem polegał na tym, że ja od dziecka miałam bardzo dużą potrzebę kontrolowania swojej rzeczywistości. Bardzo lubiłam układać plany, jak te plany mi wypalały, czułam takie poczucie satysfakcji. I zawsze jakby dorastając byłam otoczona, czy to pamiętacie, były takie gazety jak Bravo Girl, takie różne pierdoły. Jeszcze wtedy internetu tak naprawdę nie było, jak ja byłam dzieckiem i ja wyrastałam w przekonaniu, że ja muszę być filigranowa, że ja muszę być szczupła, że ja muszę biegać, że ja muszę uprawiać aktywność fizyczną, której nie znosiłam. Ja uwielbiałam chodzić, szwendać się, chodzić po lesie z moim psem, wyjeżdżałam z rodzicami w góry. No tego było takiego spontanicznego ruchu bardzo dużo, ale to było takie dziecinne. Ja musiałam się wziąć za siebie. Miałam wtedy, to było 10 lat temu, czyli miałam tam 23, 22 lata. No i poleciałam do tych Włoch. I to wtedy, ja to w ogóle nie rozumiałam, że to ja mam faktycznie problem już wtedy. I to po prostu polegało na tym, że ja codziennie rano stawałam przed lustrem, analizowałam to, jak wyglądałam i miałam ze sobą umowę, że nie będę jadła żadnych niezdrowych rzeczy. No i potem na przykład moja rodzina, u której mieszkałam, przyniosła pyszne rogaliki, tam zawsze była Nutella i to wywoływało u mnie przeogromne emocje na zasadzie nie mogę tego jeść, ponieważ ja sobie narzuciłam, że nie mogę, ponieważ rujnuje to moją raz pracę, tego, że ja już w sumie się trochę wygłodziłam i oddala mnie od tej idealnej, złudnej sylwetki, gdzie się wpasuję, że w ogóle będę miała same sukcesy, będzie mi w życiu w ogóle łatwiej i tak dalej. No i pamiętam do dzisiaj, jak przynieśli te rogaliki i powiedziałam sobie, że ja pogryzę tego rogalika, czy tam kawałek i go wypluję. Ja tego nie wyplułam, połknęłam to i zjadłam sobie potem łyżkę Nutelli, potem dwie, potem kolejnego rogalika i to już poszło. No i potem się pojawiła ogromne wyrzuty sumienia, zamykanie się właśnie w swoim pokoju i traktowanie aktywności fizycznej jako sposobu na wyrzucenie tych kalorii z organizmu. Tak więc ja patrzyłam na jedzenie jako coś, co jest moim wrogiem i coś, co ja muszę kontrolować, co muszę, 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 muszę się odchudzać, ponieważ każda kobieta to robi. No i tak się to zaczęło. Miałam takie okresy właśnie przeogromnych skoków wagi, zwłaszcza jak wyjechałam do Stanów. Ja w Stanach byłam przez rok, byłam zupełnie odizolowana jakby tutaj od Polski i tam totalnie już przepadłam. To znaczy Trochę to <laughs> zabrzmi ambiwalentnie, bo teraz bieganie jest moim życiem, ale wtedy dopiero zaczynałam biegać. Miałam taki plan do pierwszego półmaratonu i biegałam 4 razy w tygodniu i pamiętam, że ja tak dostosowałam te biegi, nie pod kątem tego, jak się czułam i tak dalej, tylko ile ja zjadłam poprzedniego dnia. I było tak, że od poniedziałku do piątku jadłam grzeczniutko owsiankę, brokuły, kurczaczka, bo jeszcze wtedy jadłam mięso. Za to na weekendzie na przykład wystarczyło, że zjadłam jedno ciastko i już wszystko leciało. Wtedy właśnie zaczęły problemy z tak zwanym kompulsywnym objadaniem. Czyli to było tak, że ja mogłam cały tydzień dosłownie jeść dziennie po 500-600 kalorii, a jak przychodził weekend, to nadrabiałam wszystko, wszystko co leci, bo nie byłam w stanie się zatrzymać. Miałam wrażenie, że to już mój plan jest gdzieś, że to już przejmuje nade mną kontrolę. Tak się czułam. No i na przykład w sobotę czy w niedzielę miałam jakieś długie wybieganie z bólem brzucha, wiecie, byłam cała spuchnięta, w ogóle pozbawiona szacunku wobec siebie i przekonana, że ja po prostu jestem chora, chora na głowę i nie rozumiem tego. I pamiętam, że w Stanach spotkałam taką koleżankę z Polski też, nianię, bo ja też byłam nianią w Stanach przez rok. No i ona też miała bardzo podobny problem. I to wszystko wzięło się od tego, że byłam tak przerażona tym, że ja przytyję w tych Stanach, że ja nawet nie chciałam kosztować. To było tak, że ja w ogóle pozbawiałam się szansy na spróbowanie i tak dalej, bo byłam przerażona tym, że przytyję, że jak już coś spróbowałam, to szłam na całego. Czyli tak jakby trzymałam gardę mocno, coś jakaś taki, wiecie, coś mi weszło w ten mój plan i wszystko leciało. I ja patrzyłam bardzo zero-jedynkowo, czyli znowu od poniedziałku, znowu idealnie, tworzyłam wszelkie takie plany, w ogóle to wszystko było z tej perspektywy no absolutną jakby perfekcją, jakimś takim niedościgniętym wzorem w ogóle abstrakcyjnym, który totalnie mi nie dawał szczęścia. No i tak naprawdę od 2014 aż do COVID-u, czyli przez 6 lat, to była taka sinusoida, bo to były takie epizody, gdzie ja w ogóle nic nie jadłam, potem zaś się objadałam, potem się tego pozbywałam, tak więc no nie było fajnie. I do dzisiaj pamiętam, jak mieszkałam w Warszawie, miałam na przykład tak, że miałam gorszy dzień, nie? I to było tak, że od poniedziałku do piątku wszystko było super i w sobotę mówiłam, że idę na spacer. I wyobraźcie sobie, że ja na tym spacerze byłam w stanie obskoczyć wszystkie sklepy dookoła i zjeść wszystko to, co zawsze sobie zakazywałam. To było przerażające. Jak ja sobie o tym teraz pomyślę, no po prostu współczuję i przykro mi, że musiałam się z tym mierzyć sama ze sobą w swojej głowie, bo ja czułam, że to przejmuje nade mną kontrolę. I ciekawostką jest to, że No to są przeogromne emocje, to jest poczucie kontrolowania rzeczywistości. Ja przez wiele lat mieszkając w Warszawie miałam depresję, miałam przeogromne problemy ze snem, miałam chroniczną bezsenność i już te ostatnie lata byłam uzależniona od tabletek nasennych, bo nie byłam w stanie zasnąć. I do tego wszystkiego dorzucasz jeszcze katalizator, jakim jest jedzenie i to dla mnie stanowiło takie poczucie, że przynajmniej nad tym w życiu mam kontrolę, nie? To jest mocno lękowe, to jest takie, no to jest smutne. Ja teraz o tym mówię z pewnej perspektywy, już mamy rok 2023, już prawie się kończy. Ja trochę o tym zapomniałam, może to trochę głupio zabrzmi, ale zapomniałam tego ogromu emocji, wiecie, mnie to rozrywało od środka. No i przyszedł rok 2019, gdzie popadłam w totalną ortoreksję. Ortoreksja było to dążenie, jest to dążenie do bycia w 100% zdrową. To znaczy, wiecie, chodzi o to, że ja byłam przekonana, że jedzenie konkretnych produktów w konkretnych porach da mi wtedy ukończenie biegu na 100 km, ponieważ w 2018 roku miałam DNF-a, czyli nie skończyłam go i ja sobie postawiłam za cel, że ja ten bieg przebiegnę w przyszłym roku. I faktycznie merytorycznie bardzo ładnie się przygotowałam, miałam trenerkę, ale z tym jedzeniem to ja byłam przekonana, że nie możesz być biegaczką ultra, jeżeli nie jesteś po prostu szkieletem. No i ja tak to widziałam, napatrzyłam się różnych zdjęć, byłam przekonana, że będę może nie porażką, ale będę parodią biegacza, jeżeli będę wyglądać tak, jak wyglądałam. Tak więc ja chodziłam na siłownię po 3-4 razy w tygodniu, wstając o 4:40. Jadłam, to było takie smutne, bo jadłam dokładnie to samo od poniedziałku do piątku, czyli na przykład robiłam sobie w niedzielę taki meal prep, robiłam sobie na przykład kotleciki z brokuła i z tofu, robiłam sobie boksy, bo jeszcze wtedy normalnie chodziłam do biura, no i codziennie jadłam to samo, miałam do tego ryż, wiecie, wszystko było tak zdrowe, ja nic nie kupowałam tak naprawdę z takich niezdrowych rzeczy, w sensie przetworzonych, wszystko ja musiałam robić. No i powiem Wam, że jak ja teraz to o tym pomyślę, to ja przez wiele lat potem jeszcze miałam traumę do jarmużu, który może być pyszny, ale ja tak go utożsamiałam z tym takim dietetycznym jedzeniem, nie? Ale powiem Wam, że jak miałam taki gorszy moment, między innymi przed okresem, to było tak, że na przykład przechodziłam pod pączkarnią i wcześniej to wiecie, patrzyłam z taką odrazą, w ogóle jak można jeść pączki, jak można sobie to robić.
I miałam takie momenty, że byłam w stanie wyczyścić na przykład 10 pączków bez problemu, albo właśnie znowu iść do sklepu i nakupić jakichś paści i to zjeść z bólem brzucha, nie móc już, ale dociskasz, dociskasz, bo jeszcze dzisiaj możesz, nie? I to było takie smutne i powiem Wam, że dla mnie ja zaczęłam weryfikować swoją wartość na podstawie tego, że raz biegałam coraz dłużej, bo ja wtedy się wydłużałam, uczyłam tego dystansu, mieszkając w Warszawie, i spadające numerki na wadze. Ja zaczynałam wtedy chyba od 62 czy 3 kilo, a w dniu startu miałam 46, 7. Tak więc wyobraźcie to sobie, ile to jest wtedy dla osoby, która biegała, biegała te... Nie wiem, no po prostu mi jest smutno i przykro mi jest to, że ja tak bardzo ze sobą walczyłam i tak dalej. No i przyszedł ten 2019, przebiegłam 100 kilometrów i potem się po prostu na to jedzenie rzuciłam. Czyli to wszystko, co przez 9 miesięcy straciłam, to po prostu zyskałam w kolejne 3 miesiące. No i potem przyszedł COVID. Ja wtedy też oglądałam taką babkę na YouTubie, Stephanie Buttermore, i ona była taką właśnie fitnessiarą, ale naprawdę mega fajna dziewczyna, bardzo duża wiedza, też ona jest biologiem i słuchajcie, ona miała przeogromny problem w tym, że ona wiecznie była głodna, wiecznie była ścięta i ona była nieszczęśliwa. I ona weszła all in, czyli ona przestała sobie narzucać jakiekolwiek jakby restrykcje, jadła pod korek i czekała, aż jej się to wyrówna. I to w sumie wyrównywanie trwało ponad 1,5 roku, z tego co kojarzę. I wtedy, kiedy ona weszła to all in, to ja uznałam, że ja w tym jej będę towarzyszyć. I to nie trwało jakby tak, bo między 2019 a 2021 powiedziałabym, że to tak trwało do końca w sumie, że ja postanowiłam po prostu nie mieć wobec siebie restrykcji, że ja mogę sobie zjeść co chcę. I oczywiście to z tej perspektywy tak brzmi fajnie, ale wtedy to było dla mnie to było szokiem dla organizmu. To jest tak jakby powiedzieć, dzisiaj już nie będziesz sikać do końca życia. Naprawdę, przepraszam za sformułowanie, ale tak to było, że ty nie musisz sobie nic narzucać. Chcesz, to se zjedz. W ogóle jakim prawem? Jakim prawem? Ja sobie nie dawałam prawa. Powolna praca sama ze sobą. Również chodziłam do psychoterapeuty. Chodzi o to, że ja mam bardzo dużą trudność w odpuszczaniu. Ja walczę do samego końca, nie umiem skończyć książki, która jest nudna, dojem jedzenie nawet, które mi nie smakuje. I to też było to dla mnie problemem, żeby też odpuścić, nie? To jest ciężkie. No i tak naprawdę jak ja wyszłam z zaburzeń odżywiania, to był ten, to nie powiem, że to był jeden moment, ale znalezienie jej kanału, gdzie ja już przecież przez lata próbowałam wyjść i ja byłam przekonana, że ja skończę w zakładzie psychiatrycznym. Naprawdę byłam przekonana, że ja po prostu sobie zrobię krzywdę. No i Dla mnie wyjściem z zaburzeń odżywiania było przede wszystkim znalezienie jakby takiej osoby, która też przeżywała, przechodziła przez to, no i w sumie wyszła z tego. I to było tak, że to nie przyszło łatwo, nie? To były tak, że wszystko okej, okej i znowu jeb. I myślisz sobie, Boże, ja już nigdy z tego nie wyjdę, ale każdy kolejny atak, bo ja to tak nazywałam, był coraz słabszy. I po prostu postanowiłam dać temu czas, czego nigdy nie robiłam. Ja też nie jestem z natury osobą cierpliwą, więc dla mnie to też było szokiem, że musiałam dać sobie czas. No i tak to trwało. Więc potem w 2022, czyli w zeszłym roku, wyprowadziłam się z Warszawy ze względu na to, że no po prostu nie radziłam sobie już z wieloma rzeczami, które tam były, z pewnym środowiskiem, z tym, że miałam depresję, bezsenność i zaczęłam budować życie tutaj na nowo. To jest też dla mnie niesamowite, przez to, że są przeróżne problemy. To samo ja w Warszawie też miałam problemy, tylko wtedy ja nie byłam w stanie ich udźwignąć, bo totalnie nie było to dla mnie możliwe, żeby ze sobą współpracować. Nie dość, że ja walczyłam ze światem, to jeszcze ze sobą. I no nie dało rady. Więc dla mnie tutaj, mimo tego, że wiecie, życie tutaj, życie w górach, mamy często taką ideę, przeprowadzę się, w ogóle wszystko będzie kolorowo. Nie jest. Ale ma się pewne inne pokłady mocy, spotyka się odpowiednich ludzi, jak się jest w odpowiednim środowisku i ma się na to siłę. I przyznam Wam szczerze, że ja w ogóle zapomniałam, że ja miałam jakikolwiek problem z tym jedzeniem. Też przez to bieganie, ze względu na to, że bieganie też, bieganie źle, aktywność, ja bycie aktywną osobą, też spędzanie czasu tutaj w górach, po prostu korzystając z tego, gdzie jesteśmy, sprawiło, że jedzenie jest dla mnie raz przyjemnością, a po drugie też jest dla mnie narzędziem, które stanowi no, paliwo, bo gdybym była niedojedzona, to bym nie realizowała siebie. I to jest tak, że ja nie mam jakichś celów na zasadzie, tak jak wtedy, nie? Że muszę zrobić tą setkę, czy teraz było GSB, ale nie było to na zasadzie, że muszę zero-jedynkowo podchodzić do jedzenia. Mówię, no, co z tego? Co z tego, że ja mam trochę więcej, nie wiem, tkanki tłuszczowej, czy trochę... W ogóle jakie to ma znaczenie? Wiecie, tak jak naprawdę to się przetrawi, to dochodzi się do wniosku, że takie właśnie moje rozkminy w zasadzie, że tu mi trochę za dużo wisi, że tu, tamto, ja byłam niesamowicie krytyczna wobec siebie samej i gdzieś tam mocno mi się to odbijało na psychice. Bardzo siebie nie lubiłam. Bardzo. Uważałam, że Wszyscy się ze mnie śmieją, że jestem zawsze najbrzydszą i najgłupszą osobą w otoczeniu i że jak jeszcze jestem gruba, to w ogóle nie mam szansy na jakikolwiek sukces w życiu. Więc to jest smutne i to jest wszystko w naszych głowach i to wymaga naprawdę dużo pracy ze sobą. Ja też jestem mimo wszystko bardzo introwertyczna. Ja lubię spokój, ja lubię ciszę, ja lubię nic nie mówić. <laughs> Może Wam się teraz nie wydaje, ale lubię nic nie mówić. Nie lubię też prosić o pomoc. Dopiero właśnie przez to też zaczęłam się uczyć prosić o pomoc, rozmawiać o tym i powolutku też porządkować te myśli, bo pomogły mi też takie, wiecie, moje rytuały typu joga rano, czy spisywanie myśli, nie przeglądanie tych mediów społecznościowych wieczorami, wypicie spokojnie kawy, herbaty, świadomie wciskać reset i stop. I to sprawia, że jestem tu i teraz. I tak często, wiecie, jak właśnie wychodziłam z tego zaburzenia, to było tak, że mnie na przykład już coś korciło, ja czułam tą emocję, jak mi dosłownie podchodzi pod gardło, jak widziałam batonika, którego nie mogłam zjeść czy coś. I na przykład wtedy świadomie mówiłam: stop, przecież ty możesz go zjeść, zjedz go sobie. I wtedy jakby mi to puszczało, a wcześniej chciałam ten gadzi mózg tak zwany, czyli to, co nam jakby nie myślimy o tym, to, co sprawia, że po prostu lecimy jak w pędzie, weź go i się rzuć na inne. A ja byłam taka, ty, moment, ale ja sobie to mogę zjeść. I to było takie, co się dzieje? To były takie małe rzeczy, które mi pomogły z tego po prostu wyjść na spokojnie, ale powiem Wam szczerze, że ja nie sądziłam, że kiedykolwiek będę na takim etapie, jak jestem teraz. I fajnie na to spojrzeć z perspektywy czasu. Na pewno dla mnie też środowisko było toksyczne po prostu w Warszawie, ale tutaj no wszędzie to się może wydarzyć. Nie chcę demonizować dużego miasta, absolutnie. Po prostu dla mnie w tamtym momencie to było krzywdzące. Wyjście z zaburzenia odżywiania to jest przede wszystkim też pogodzenie się z tym, że ja mam słabsze dni, że mam dość, że ja nie jestem w stanie udźwignąć odpowiedzialności za cały świat, że to nie jest tak, że ja se poradzę, to nie jest... Ja potrzebuję pomocy, ja potrzebuję pogadać, ja czasami po prostu aż mnie do dzisiaj tak nawet mam, że bardzo często chcę pokazać spoko, ogarnę, albo to możesz zostawić mnie, a potem po prostu nie jestem w stanie i to mnie przytłacza. I teraz nie jest tak, że się obracam do jedzenia, tam powiedzmy 4 lata temu to po prostu bez problemu od razu lęk, wchodzisz w to, nie? W żarcie. Radość, idziesz się docenić. A teraz jest tak, że w sumie nauczyłam się też rozmawiać z bliskimi mi osobami, sama ze sobą rozmawiać, po prostu. I zaczęłam szanować się za te emocje, które mam i postrzegać siebie za osobę ludzką, za osobę, która ma słabości. I to wszystko sprawiło, że zyskałam po prostu szacunek do siebie jako do osoby i mimo tego, że nie jest idealnie i cały czas według mnie za często staram się brać zbyt dużo odpowiedzialności za rzeczy, które Nie do końca są moje, albo chcę być takim, wiecie, rycerzem na białym koniu, wszystkich uszczęśliwiać, tylko nie siebie. I to zawsze powoduje jakieś spadki nastroju, nie? No, ale kończąc do meritum, jeżeli borykasz się z zaburzeniami odżywiania, uważam, że pierwszym krokiem jest to, żeby usiąść ze sobą przed lustrem, mimo tego, że jest to strasznie trudne, że jest się wobec tego bezsilnym. Absolutnie, że to jest coś ponad tobą. I dla mnie taka pokora otworzyła mi takie, okej, teraz mogę się z tym pogodzić. W porządku, akceptuję to. I to jest długa droga. Oczywiście to się nie dzieje od tak, ale szukamy takiej iskierki. Na pewno rozmowa z osobą, która tego już doświadczyła, ze specjalistą, z innymi osobami, które gdzieś też mogą to podzielić. Jest bardzo dużo materiałów wideo, jest dużo pomocy online. Walka z perfekcjonizmem. Są takie małe rzeczy, ale przede wszystkim wciśnijcie taki stop. Jak gdzieś Wam się chce czegoś i ten gadzi mózg coś mówi, to takie stop i na zasadzie ty możesz wszystko, tobie się wszystko należy, naprawdę. Możesz sobie zjeść cały tort, tylko pytanie, czy chcesz, nie? A to nie jest tak, że musisz, tylko czy chcesz. Czy ja serio to chcę? Taka refleksja i taki stop. I u mnie to podziałało. Tak więc to tyle. I wiem, że to wideo było zupełnie inne i mam nadzieję, że komuś coś pomoże. Ale taka jest moja historia. Teraz się czuję bardzo dobrze, jakby nie mam w ogóle jakichś emocji skrajnych wobec jedzenia. Czasami, wiecie, mi się cały czas czasami włącza food guilt, że Jezu, dobra, może niepotrzebnie jadłam ten trzeci kawałek pizzy, mogłam zostawić dwa, ale to już, nie wiem, w skali od 0 do 10, gdzie przez lata to było 9 na 10, to teraz jest, nie wiem, 0 na 0,5 i to jest tyle. Więc wierzcie mi, że życie może się odmienić, jeżeli my przełamiemy pewne schematy i bardzo mocno trzymam za Was kciuki, życzę powodzenia i po prostu wiedzcie, że nie jesteście w tym sami. Trzymajcie się, pa pa!